Dzień dobry. Do naszej oferty dołączył Volkswagen Polo 2018 rok, 1.6 diesel, 80 koni, 76 tysięcy przebiegu. Samochód jest cały w oryginalnym lakierze. Na wyposażeniu posiadamy klimatyzację, nawigację, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, światła do jazdy dziennej LED, czujniki parkowania przód, tył, alufelgi 15 cali. Cena tego samochodu to 53 900 zł. Do samochodu posiadamy pełną historię serwisową. Samochód w bardzo ładnym stanie. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi. Serdecznie zapraszamy na plac.